Szanowni Państwo, witam Państwa dziś w Brudzewie, na rynku w Brudzewie. Spotykamy się tutaj dlatego, że chciałem zabrać głos na temat kopalni, elektrowni, a ściślej rzecz ujmując w kwestiach końca przemysłu paliwowo-energetycznego w Turku. Szanowni Państwo, jestem tu w Brudzewie, w gminie tak zwanej kopalnianej. Jestem z workiem kartofli, bo przez ostatni czas tak traktowano wyborców i obywateli w naszym regionie. Tak nas traktowała Platforma Obywatelska. Wyborca był potrzebny tylko na dzień wyborów, a później przestawiano go jak ten worek kartofli. Stąd, gdzieś tam. Tak traktuje się tutaj wyborców. Wczoraj mieliśmy wizytę dwóch panów, których można by nazwać likwidatorami. Wizytę, podczas której mówili o ewentualnym przedłużeniu funkcjonowania kopalni. To po prostu jest skandal, tak postępować nie można, to jest żerowanie na skrzywdzonych górnikach, na obywatelach powiatu tureckiego, na mieszkańcach regionu konińskiego. Zapytuję, gdzie byli ci panowie przez ostatnie 8 lat, gdzie byli przez ostatnie 3 lata, kiedy trzeba było podejmować działania. Dziś jest to akcja stricte wyborcza. Panowie pojechali ponoć do Brukseli, zadali pytania w Sejmie i cóż z tego? Do Brukseli za 50 zł dzisiaj z ławicy każdy może polecieć i z takim samym efektem jak ci panowie wrócić. Powiedzieli nam wczoraj, nic nam nie powiedzieli. Powiedzieli, że być może coś tam uda się w Brukseli załatwić. Działanie tylko pod wybory. Tak postępować nie można. Pan poseł Nowak obiecywał, że jeśli kopalnia zostanie sprywatyzowana, to będą inwestycje, będą nowe odkrywki. Mam na to wypowiedzi prasowe. Natomiast chwilę po sprywatyzowaniu kopalni są artykuły o treści następującej. Lista górników do zwolnienia jest gotowa. Takie są efekty działania tych państwa. A przypomnę, że była mowa o tym, że do dalszego rozwoju konieczna jest w najbliższym czasie prywatyzacja. To słowa posła Nowaka. Poseł Nowak mówi, że priorytetem Ministerstwa Skarbu jest uzyskanie ze sprzedaży jak największego zysku. Wiemy, za ile została sprzedana kopalnia poniżej ceny złomu. <clears throat> Dlatego też apeluję do mieszkańców Brudzewa, do mieszkańców Przykony, do mieszkańców Władysławowa, aby nie dali się nabrać, aby głosowali na Prawo i Sprawiedliwość, który ma program zrównoważonego rozwoju, który będzie starał się tę sytuację równoważyć i działać na rzecz naszego regionu. Dziś zostały przejedzone nawet pieniądze na rekultywację. Przecież niedawno, kilka dni temu, został odwołany zarząd. My jako samorządowcy, samorząd powiatu, samorządy gminy boimy się, że tereny, nie tylko węgiel nie zostanie wykopany, ale nie będzie miała miejsca rekultywacji. Tu na terenie gminy Brudzew kopalnia przerwała drogę pod swoją działalność. Do 30 września ta droga miała być naprawiona, miała być oddana. Kopalnia nie wywiązała się z tej umowy. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że są tam poważne kłopoty finansowe. Świadczy to o tym, że te zakłady zostały doprowadzone do bankructwa. Za chwilę będziemy mieli zwolnienia, a te gminy, takie jak Brudzew, Przykona, Władysławów, gmina Turek, będą miały poważne problemy. Już dziś wójtowie piszą pisma z niepokojem o przyszłość. Piszą postulaty, aby tę sytuację dało się rozwiązać. A posłowie Platformy Obywatelskiej, którzy są współwinni, bo to ich rząd doprowadził do tej sytuacji, śmią dzisiaj żerować na nieszczęściu górników, na sytuacji, ciężkiej sytuacji naszego powiatu i regionu. Tak być nie może i na to zgody nie ma. Temu się ostro przeciwstawiam. Na wczorajszej konferencji prasowej poseł Nowak podniósł jeszcze jedną kwestię. Kwestię rozmów <clears throat> z Wałbrzyską Strefą Inwestycyjną, z Łódzką Strefą Inwestycyjną. Zapomniał tylko jednego, że strefa inwestycyjna w Turku to własność miasta. Rozmawiałem 2 dni temu z burmistrzem Antosikiem i poseł Nowak po wszystkich mediach biega z tą propozycją, ale nie rozmawiał jeszcze bezpośrednio z burmistrzem Antosikiem. To świadczy o arogancji tej władzy, dlatego ta władza powinna jak najszybciej odejść. Mam nadzieję, że stanie się to 25 października, że wyborcy postawią na nas, ponieważ to my mamy plan rozwoju Polski. Te przykłady świadczą o tym, że PO naigrywuje się z obywateli, traktuje mieszkańców powiatu tureckiego, mieszkańców powiatu konińskiego jak ten worek ziemniaków. Przestawia ich z kąta w kąt i wykorzystuje tylko wtedy, kiedy są wybory. Dziękuję.